Cześć, witam na kanale Forest Man Bushcraft. Właśnie wróciliśmy do korzeni, do miejsca na jeziorze Dąbiu, w którym były pierwsze bushcrafty i survivale z rodzicami, ze znajomymi w wieku kilku lat. Tutaj na tych zwalonych drzewach kiedyś się łowiło ryby, tutaj były plaże, teraz jak widać wszystko zarosło. Nieopodal za łukiem są kolejne plażyczki, już troszeczkę mniejsze. Spójrzcie, jak fajnie woda wygląda. Oczywiście ja wiem, większość ludzi nie lubi glonów, nie lubi zieleniny, się brzydzi, ale tutaj jest życie. Tutaj można zaobserwować fajne różne gatunki ryb, raków. Czasami się szczupak wygrzewający w słońcu znajdzie. Zobaczcie. Nikogo nie ma, jest wtorek. Wszystko jest puste, ludzie szykują się na długi weekend. Idealne miejsce, by obozować.